Witam wszystkich. Mamy dzisiaj trzydziestego października dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zajrzymy do takiej małej rodzinki. Malutka rodzinka to jest. O, teraz tak, to przyciśniemy, bo dzisiaj troszeczkę wiaterek jest. Nie wiem, zaglądałem tu dość dawno. Tu była mateczka zabrana i same sobie wyhodowały. O, widać tutaj jest czerw, tylko co to za czerw jest? Czy się unasienniła, czy nie? O, mateczka jest, widzicie? Trzeba będzie ją zaznaczyć, ale to jakbym miał ją zabierać stąd. Tylko co to jest, pszczeli czerw czy trutowy? To jest pytanie, zagadka teraz. Wygląda raczej na pszczeli czerw chyba. O, tu się matecznik sobie zrobiły. Zobaczymy tu, czy ona się unasienniła. Ale wygląda, że to pszczeli czerw jest. Tak, pszczeli. Unasienniła się, bo ona dość długo nie czerwiła nam. I teraz pytanie dla was, bo ja mogę ją połączyć. Tą rodzinkę mam tu ulik, taki na dwóch korpusach. Tu chyba, nie wiem, czy to są jajeczka, czy coś jest. Nie, tu nie ma nic, tu jest pokarm. O, osa, uciekaj. I teraz ten ulik, mogę połączyć go, mateczkę w jakiś tam sposób spróbować, może wspólnie z inną w izolatorze. Troszkę tu ciasta jeszcze jest. Przetrzymać do wiosny. Ewentualnie możemy zrobić taki projekt jak w zeszłym roku yy, z rodzinką w domu. Ale to jeżeli w komentarzach napiszecie, żebym robił taki projekt, to będę robił. Jeżeli nie, to nie będę robił. To połączę. Napiszcie mi w komentarzach. A przede wszystkim chciałbym podziękować za pozdrowienia, jakie dostałem, i również przesyłam wszystkim pszczelarzom pozdrowienia i sukcesów w pszczelarstwie.
No i co? No odnośnie tego ulika. Czy go zostawić i taki projekt jak w zeszłym roku robiliśmy, yy, ulik w domu, czy, czy go łączymy, zostawić to na pasiece. Tak to go połączę. Dam te dwie rameczki, do, mam taki ulik tutaj, który mogę połączyć. A mateczkę bym spróbował w jakiś tam sposób zagospodarować. A także napiszcie mi w komentarzach. A jeszcze może odnośnie y, tych moich uli z O S B. Dla mnie to jest materiał y, jak do tej pory, bo teraz ta cena O S B poszła bardzo do góry. No to jest bardzo rewelacyjny materiał budowlany na, na ule. Jak komuś się nie podoba, czy nikt nie musi z tego budować. Można, jest tyle rodzajów, tyle materiałów na ule, że każdy sobie wybiera dla siebie, jak gdyby materiał. Dla mnie jest do tej pory, być może, że w tej chwili trzeba się zweryfikować i poszukać coś innego, ale do tej pory to był najtańszy materiał, a pszczoły rewelacyjnie się w tym yy, zachowują, yy, hodują. Nie ma żadnych problemów przede wszystkim. A chemia jest wszędzie. Są ule styropianowe, styrodorowe, tylko chemia, tam nie ma natury nic. I też żyją, tylko trzeba warunki odpowiednie dostosować. Do każdego ula trzeba odpowiednie warunki dostosować, do każdego środowiska. Chodzi o stworzenie odpowiedniego środowiska ula i żeby w środku ulu było odpowiednio, a nie na zewnątrz, to już kiedyś mówiłem. Raczej nie chcę się powtarzać, to tylko jest dla oka pszczelarza. W środku w ulu jest najważniejsze, co się dzieje. Także napiszcie mi w komentarzach, czy mam zostawić go jako ulik domowy, czy jako ul i czy go połączyć po prostu. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Może jutro, jak będzie mniej wietrznie, to zrobimy filmik w dużej rodzince, jeżeli będzie taka pogoda jak dzisiaj. A jak będzie wietrznie, to nie będę zaglądał. Zobaczymy, jak się zakarmiały pszczoły po prostu. Bo już jest wszystko zdejmięte pod karmiaczki. Gotowe to wszystko do zimowli. Byśmy mogli taki wgląd zajrzeć, ale wszystko zależy od pogody. Dzisiaj trochę wieje. W ten ulik zajrzałem, a nie chcę zaglądać do dużych uli przy takiej pogodzie. Ma być temperatura tak jak dzisiaj, siedemnaście stopni. Jutro, ale mniej wietrznie. Zobaczymy. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.